Dzień dobry drodzy widzowie. Zapraszamy do kolejnego odcinka na kanale Novum Ortopedia. Kanale, w którym w prosty sposób opowiadamy o nowoczesnych sposobach leczenia schorzeń narządu ruchu. Witają Państwa Piotr Kominiak.
Paweł Bąk.
Tematem dzisiejszego odcinka jest płaskostopie poprzeczne. Wyjaśnimy, co to jest, dlaczego powstaje, kiedy udać się do specjalisty zajmującego się leczeniem schorzeń stóp. Może zacznijmy od samego początku. Co to jest płaskostopie poprzeczne, na czym polega główny problem?
Płaskostopie poprzeczne to utrata wysklepienia poprzecznego łuku stopy. W zdrowej stopie wyróżniamy dwa łuki. Posłużę się plastikowym modelem stopy. Możemy wyróżnić łuk podłużny oraz łuk poprzeczny stopy. W przypadku płaskostopia poprzecznego dochodzi do utraty wysklepienia, czyli ciężar ciała przenoszony jest nierównomiernie przez głowy kości śródstopia, czyli kumuluje się w obrębie drugiej zazwyczaj lub trzeciej kości śródstopia. Ten ciężar, przez to, że przenosi się tylko przez te dwie kości śródstopia, powoduje powstanie odcisków, modzeli, zapalenia kaletki maziowej lub też nawet może doprowadzić do złamania zmęczeniowego danej kości śródstopia.
Czyli tak podsumowując, przenosi się przez środek stopy zamiast przez całą stopę lub bardziej nawet bokami się powinien przenosić, tak?
Tak. Wtedy stopa traci możliwość prawidłowego przenoszenia obciążenia, a także amortyzacji obciążeń podczas chodu.
Ok, a u jakich pacjentów takie płaskostopie poprzeczne się rozwija?
Zazwyczaj dotyczy to kobiet. Statystycznie około 3% populacji cierpi na płaskostopie poprzeczne. 90% pacjentów jest towarzyszącym schorzeniem takim jak na przykład paluch koślawy, paluch sztywny, palce młotkowate, przykurcz ścięgna Achillesa. W przypadku stopy reumatoidalnej również powstaje płaskostopie poprzeczne. Często jest to działanie jatrogenne, czyli nasze źle wykonana operacja korekcji palucha koślawego lub też idiopatyczny płaskostopie poprzeczne, w którym do końca nie wiemy, dlaczego ciężar ciała wyładowuje się tylko w obrębie dwóch, trzech kości śródstopia i doprowadza do powstania dolegliwości bólowych.
Czyli często jest to problem złożony.
Tak.
A jakie są objawy? Co powinno zaniepokoić pacjenta i że coś z tą stopą jest nie tak?
Głównym objawem jest ból. Jest to ból piekący, palący, pojawiający się w obrębie przedniej części stopy pod głowami kości śródstopia, zazwyczaj punktowy w obrębie drugiej lub
Czyli pod głowami, to znaczy na środku stopy, tak? Tutaj, tej...
tak, w obrębie drugiej lub trzeciej kości śródstopia, tutaj przy podstawie palców.
Okej.
Ból ten często promieniuje wzdłuż stopy do samego stawu skokowego, nasila się w trakcie dnia po długim staniu.
Dobrze, to w którym momencie pacjent powinien się zgłosić do ortopedy? No bo ból stopy czasami nam się pojawia, długo gdzieś postoimy, byliśmy na jakimś długim spacerze i pojawia nam się ból stopy. To większość nas odczeka i ten ból mija. W jakim momencie pacjent powinien się zaniepokoić i udać do specjalisty, żeby jednak skonsultować, czy z jego stopą jest wszystko ok?
W przypadku dolegliwości bólowych, które utrzymują się długo, nie ustępują po zmianie stylu życia, czyli wymianie butów na bardziej komfortowe w przypadku zastosowania wkładek ortopedycznych, czy też leków przeciwzapalnych, jeżeli takie dolegliwości nie ustępują, proponuję wtedy wybrać się na konsultację do specjalisty chorób stóp.
No dobrze, a jak leczymy takich pacjentów?
Leczenie możemy podzielić na objawowe i operacyjne. Objawowe leczenie to na przykład podanie leku w postaci iniekcji do zapalnie zmienionej kaletki maziowej w okolice głowy kości śródstopia. Natomiast nie jest to przyczynowe leczenie. Tutaj tylko
Czyli leczenie zachowawcze w tym przypadku to jest leczeniem objawowym, czyli znosimy objaw, ale nie usuwamy przyczyny dolegliwości.
tak. Nie usuwamy, bo tak naprawdę przyczyną jest zmiana kształtu łuku w przedniej części stopy.
Czyli z tego, co mówisz, to żebyśmy usunęli przyczynę, to powinniśmy takiego pacjenta zoperować. To jak takich pacjentów operujemy?
Zoperować, tak.
Na czym polega zabieg operacyjny? Tak krótko, jakbyś to powiedział.
W większości przypadków korygujemy element, który doprowadza do powstania płaskostopia poprzecznego. Tutaj mam na myśli korekcję palucha koślawego, korekcję czy też leczenie operacyjne palucha sztywnego, tenotomię, czyli wydłużenie ścięgna Achillesa, które również prowadzi do powstania dolegliwości bólowych i płaskostopia poprzecznego.
Mhm.
Głównym problemem też jest na przykład palce młotkowate, które po zgięciu grzbietowym powodują podeszwowe ustawienie głów kości śródstopia i nasilenie płaskostopia poprzecznego. Natomiast złotym, standardowym sposobem postępowania w przypadku płaskostopia poprzecznego jest wykonanie osteotomii w obrębie tych kości. Standardowo posługujemy się dwoma operacjami. Albo jest to osteotomia części dystalnej kości śródstopia
Osteotomia, czyli przecięcie kości i ustawienie jej w innej pozycji, tak? Skorygowanie ustawienia, tak?
tak, posługujemy się dwoma technikami na otwarto, czyli osteotomia typu Weil, w której to przecinamy kość śródstopia wzdłuż długiej osi tej kości, ustawiamy w danym miejscu, które pożądamy i zespalamy za pomocą śrub.
Mhm.
Technika, w której to my decydujemy, w którym miejscu ta głowa po operacji się znajduje i w jaki sposób odtworzymy łuk poprzeczny stopy. Natomiast bardzo dobrym sposobem leczenia jest wykonanie miniinwazyjnej osteotomii kości śródstopia. Od około 3 lat stosuję taką technikę. Polega na punktowym przecięciu skóry i przezskórnie przecięciu kości takim specjalnym borem,
Czyli takim wiertłem, tak?
takim wiertłem. Kości są przecięte pod takim kątem i pod takim kątem, który gwarantuje wzrost kostny, szybko to się goi i kości same poustawiają się w takiej pozycji, w jakiej stopa sobie tego życzy.
Czyli można podsumować to, że leczenie operacyjne mamy dwa rodzaje. Tak naprawdę jedno to usuwamy współistniejące schorzenia w stopie, które doprowadziły do płaskostopia i je korygujemy, a oprócz tego operujemy, korygujemy nieprawidłowe ustawienie głów kości śródstopia, które jakby w wyniku tych innych schorzeń zmieniły swoją pozycję.
Które doprowadziły, tak. Dokładnie tak. Nie zawsze jesteśmy w stanie, na przykład wykonując samą korekcję palucha koślawego, zniwelować również płaskostopie poprzeczne. Wtedy musimy się posiłkować osteotomią w obrębie danych kości śródstopia.
Ok, mamy pacjenta po operacji, co dalej? Jakie jest postępowanie pooperacyjne?
W zależności od tego, jaki zakres operacji był wykonany, jeżeli tylko i wyłącznie osteotomia w obrębie kości śródstopia, mam tutaj na myśli małe kości, czyli drugą, trzecią, czwartą, pacjent tak naprawdę 2-3 tygodnie oszczędza stopę, zaczyna obciążać i po 6-7 tygodniach jest w stanie założyć sportowe buty i swobodnie się przemieszczać.
Ok, a jeżeli rozumiem, że jeżeli zabiegi są bardziej rozległe, no to doleczanie czy rehabilitacja jest dłuższa.
To jest dłuższa w zależności od tego, jaki rodzaj operacji został wykonany i jak długo powinien oszczędzać wtedy tą stopę, jak długo proces rehabilitacji będzie wyglądał. To też zależy od schematu operacji.
No, inne schorzenia omawialiśmy już w innych odcinkach.
Tak.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Wynika z niej, że rzeczywiście, jeżeli chcemy podejść przyczynowo do płaskostopia poprzecznego, to tak naprawdę leczeniem z wyboru jest leczenie operacyjne. Leczenie zachowawcze jest tylko leczeniem objawowym. Czasami pewno na jakiś czas daje poprawę, ale prędzej czy później, jeżeli pacjent chce usunąć przyczynę swojego problemu, to musi się udać do specjalisty, zdiagnozować dokładnie, z jakiego powodu doszło do powstania płaskostopia poprzecznego i usunąć przyczynę operacyjnie.
Tak, natomiast chciałbym jeszcze nadmienić, że warto wcześniej podjąć decyzję o korekcji płaskostopia poprzecznego, ponieważ odwleczona Odwleczone leczenie operacyjne powoduje powstanie kolejnych schorzeń. Takim przykładem jest na przykład powstanie palca młotkowatego, w którym to palce, zginając się grzbietowo w obrębie przodostopia, nasilają powstanie płaskostopia, rozrywają płytkę podeszwową i później to leczenie operacyjne jest bardziej rozległe i wymaga większej procedury.
Ok, dziękuję bardzo za uwagę.
Dziękuję.